Po raz drugi uczniowie i nauczyciele Państwowej Szkoły Muzycznej uczestniczą w projekcie, którego liderem jest strona niemiecka. Daje on możliwość odbycia warsztatów w międzynarodowym towarzystwie i zebrania cennego doświadczenia. Przed taką szansą w tym roku stanęło dwadzieścia dziewięć osób z Jeleniej Góry, uczniów instrumentów smyczkowych, dętych, chórzyści oraz jeden pianista.
Pierwszym etapem były próby przygotowujące do kolejnych koncertów, które odbędą się w dniach dziesiątego trzynastego maja w Dreźnie. Próby odbywały się w pięknym zamku Hohenstein, a więc y, młodzież na pewno miała możliwość tej pracy twórczej w pięknym obiekcie. Co prawda pogoda nie dopisała, więc dużo nie mogliśmy zwiedzić. Niemniej jednak oprócz tej twórczej pracy również były wycieczki oraz przepiękne spotkanie integracyjne młodzieży.
Teraz przed naszą grupą drugi etap, kolejny wyjazd, tym razem do Bannewitz.
Jest to miejscowość, w której znajduje się szkoła muzyczna i tam udostępniono nam salę do prób, po czym w sobotę i w niedzielę będą piękne koncerty w kościele w Dreźnie. Biorąc pod uwagę sam program, który będzie w tym koncercie, jest bardzo obszerny, poczynając od Telemanna, Dvořáka, Prokofiewa, Haydna. Oczywiście Haydn jest wcześniejszym <laughs> kompozytorem przed Dvořákiem, prawda, ale mówię, jaka jest rozpiętość po prostu repertuaru, jeśli chodzi o kompozytorów Ogińskiego, a kończ-, zakończywszy na muzyce rozrywkowej.
W projekcie oprócz Polaków i Niemców biorą udział także uczniowie ze szkół muzycznych z Białorusi oraz Czech.